Cały świat biega zawsze na bosako. Chodzi, często go można spotkać pod Bochnią, ale cały czas na ziemi. Pod ziemię nie wchodzi jeszcze.
No nie, ale ostatnio byłem w Szansie na sukces. Jak ktoś oglądał finał, to musiał zobaczyć. Chłopcy na drodze śpiewamy w finale. Tak, a we Wrocławiu też biegam maraton i po całym kraju biegam. 28 marca biegłem 21 km w Warszawie tyłem. Jeszcze nie pisałem do Księgi Rekordu. Półtorej godziny zatrzymałem ruch właśnie w Warszawie, jako jeden.
No to co, proszę bardzo, higiena do pani podejść, zapisać wszystkie dane. Zapisałem, tak? Dobrze. Tak, usiądź sobie.
Łódka!
O tak nie wolno, ale zasłania pan, panie. W lewo, w lewo, w lewo.
Ładna króweczka.
10, 5, 4, 3, 2, 1 i start. Proszę Państwa, my zapraszamy Państwa na 17 do Rabki Zdroju. Jeszcze ostatnie 5 minut jesteśmy tu z Państwem, dlatego że mamy następni, tu inni wchodzą, a my musimy scenę opuścić. No byliśmy tu od godziny 11, bawiliśmy z Państwem, w tej chwili jest ponad 20 ile osób? 30 osób akuratnie doiło dzisiaj sztuczną krowę tutaj na Krupówkach w obecności wszystkich, pokazał swoje umiejętności. No a pan z Bochni obie świat, zostało jeszcze 16 sekund. Proszę, a nie ma dopingu. Dawaj, dawaj. 5 sekund. 4, 3, 2, 1 i start. Stop.
Nie ma dwóch.
No, zobaczymy ile tutaj. 1800. Zgadza się?
Tak jest.
No to nic. Gratuluję 1800. Za chwileczkę zobaczymy, jak tutaj gazeta została wydrukowana. Na pierwszej stronie, proszę bardzo, uśmiech obieży świata razem. No i potwierdzenie, że akuratnie wydojenia 1800. A tu zapraszam.
Za parę minut to będzie na YouTubie.
A teraz zapraszam do mnie jeszcze smycz proszę od Gazety Krakowskiej, następnie z Rabkolandu karna 5 jarzy bezpłatnych do nas. Zapraszam również jeszcze torebka, żeby do tego wszystko włożyć, z Rabki Zdroju i długopisik oraz witogóweczka.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, gratuluję. No, panie Eryku, pozwól, no to pan, bo to góra.
Troszkę się cofniemy.
O tak. Pozdrawiam.
Pozdrawiam Zakopane!
O, pozdrawiam.
Słuchaj, młody człowieku, byłem na szansie u ciebie. Trzymaj się. Na bosaka latałeś, cholero, po całej sali kongresowej.
Dzięki, tak zgadza się.
Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam.